Siemanko wszystkim, jak widzicie, mamy coraz piękniejszą pogodę, a to czas, żeby jechać na ryby i też czas, żeby ubezpieczyć się w kamienie. Zobaczcie, co tutaj dla Was mam. Mam dla Was dzisiaj kamienie, które będą dostępne u mnie na terenie w Holandii. Jeżeli łowisz w Holandii i potrzebujesz dobrych kamieni, które dobrze zacinają, no to polecę Ci kamienie od Billy'ego. Dzisiaj możesz je dostać u mnie, odzywając się do mnie na profilu. Więc tutaj jest około sto pięćdziesiąt kamieni i je mam do wydania. Każdy kamień wygląda inaczej, co powoduje, że rzeczywiście nie wzbudza podejrzeń. Każdy kamień jest o innym kształcie. Takie szybkie cechy, które posiadają te kamienie, to przede wszystkim ich gęstość. Są gęstsze od kamienia polnego, co powoduje, że są mniejsze, ale e, mają tą samą wagę jak większy kamień polny. Również nawiercane są w miejscach najcięższych. Tutaj jest najcięższy punkt i krętliki są robione w taki sposób, że mają tutaj luz i bezpośredni kontakt od razu zacięcie ryby. Jaką cechę też ma ten kamień? Taką, że po wpadnięciu do wody zmienia kolor. Porównajcie sobie. Więc kamufluje się również, nie? Mamy tutaj biały, tutaj mamy już e, mokry kamień. Jak go wrzucimy do wody, on też się kamufluje, widzicie? Więc bardzo fajna opcja. Do tego gratisy będą smycze, będą wlepy od Billy'ego. Odzywajcie się do mnie na kanale. No i powiem Wam, jak wygląda oferta. Pozdrowionka.